Wiem, długo czekałaś na te rymowane słowa. Luty osiem osiem rok, gdy wyszedłem na świat, na twej piersi odetchnąłem. Wysałem z niej dobro, które nie zostało zatracone. Nabrałem sił, wyruszyłem na podboje. Wiem, nie byłem uczniem wzorowym, dużo nerwów z mojej strony. Jedynak w swoim świecie na próby wystawiony. Taty ręka sroga, wyznacznik co to pokora. Dłonie matki ukojenie we wszystkich chorobach. To dla nich żyję, to dla was. To dla nich oddycham, to dla was. To dla nich żyję, to dla was. To dla nich oddycham, to dla was. Ona zawsze mi mówiła, synu, edukacja będzie wyznacznikiem twego życia. Goniła mnie do lekcji, odrabiałem je, dopóki nie zachciałem, by usłyszeli mnie w głośnikach. Jedyna szkoła życia, przekonałem się, że to trafna decyzja. Pomimo przejść, porażek różnych wejść. On, odkąd pamiętam, ostro zapierdalał jako męski przedstawiciel. Miał zadanie zapewnić, by było co włożyć do gara. To obowiązek, a nie kara. Nie ma się co zastanawiać, to dla nich żyję i oddycham. Czas twarz moją chwyta, jako młokos nie wiedziałem, co to staranie o byt. Przychodząc na gotowe, trochę mi wstyd, jesteście moim wzorem. Czuję zapach tamtych dni sprzed lat. Potrafiłem dzień i noc ładować, nic po sobie nie zostawiać, tylko jeden wielki bałagan, za co przepraszam. Czas nadszedł, by harmider poukładać.
To dla siebie,
By harmider poukładać.
to dla nich, to dla was.
By harmider poukładać. Długo czekałaś na te rymowane słowa. Luty osiem osiem rok, gdy wyszedłem na świat, na twej piersi odetchnąłem. Wysałem z niej dobro, które nie zostało zatracone. Nabrałem sił, wyruszyłem na podboje. Wiem, nie byłem uczniem wzorowym, dużo nerwów z mojej strony. Jedynak w swoim świecie na próby wystawiony. Taty ręka sroga, wyznacznik co to pokora. Dłonie matki ukojenia we wszystkich chorobach. We wszystkich chorobach.
I ochrona.
Ukojenie i ochrona. To dla nich, to dla nich,
Żyję, oddycham.
to dla nich, to dla nich.
Żyję, oddycham.
Myślę o was, gdy brakuje mi sił. Proszę o energię, gdy padam na pysk. Spełnią się moje sny, szukam szans, odnajduję tylko garść. Łagodzę podrażnienie, tyle razy się parzę w ciągu dnia. Nie ogarnia mnie strach, nie ogarnia mnie strach, nie ogarnia mnie strach.
Nie, nie ogarnia mnie strach. Nie, nie ogarnia mnie strach. Wokół kręci Się łza.
Wokół kręci się łza.
To dla nich. To dla nich.
To dla nich.
To dla nich. To dla nich.